Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy do następnego odcinka Maja Szewczak kolor przerabianie pierścionków dla dzieci na rzeczy dla lalek. Dzisiaj wysypuję worek i użyjemy tego słonika, a reszta może pójść na później. Na początku przemalujemy to na różowo. Tam jest niebieskie brokatowe, ale i tak zakryjemy to, ale to nic, pomogę znowu nabrokatować tym brokatowym klejem po pomalowaniu. Teraz niech malujemy na różowo. To jest pierwsza warstwa. Zostawiłam ten pierścionek, żeby mieć czym trzymać tego słonia, gdy ja go maluję. Niech teraz wyschnie, a potem zrobię drugą warstwę. Po trzech warstwach różowej farby i wyschnięciu teraz słonik będzie miał szczegóły dodane. Dobrze, teraz ma buzię i oczy. Następny krok to jest brokat. I gdy to zrobione, niech to wyschnie do następnego dnia. A po tym, jak słonik był pomalowany na różowo i pobrokatowany, to trzeba to polakierować, żeby to było na stałe. Teraz niech wyschnie po raz ostatni, żeby było więcej można robić z tym słonikiem. A potem jak słonik wysechł, to będzie tam ogon dodany jako filtracja wody ze słonej na słodką do napojów musowych.
My nie chcemy słonych musowych napojów, czyli to musi być zrobione, że tutaj będzie mechanizm słonika i z trąby wyjdzie woda. Słodka, gazowana woda. I do tego przykleimy koralik z tyłu, bo to będzie na wyspie tropikalnej. I teraz niech to wyschnie. I różowy słonikowy filtr do wody gotowy. A co myślicie o przerobieniu tego słonika? Proszę powiedzieć w komentarzach. Łapki w górę i subskrybować. A Agnieszka Musowa tego używa do jej napojów gazowanych na tropikalnych wyspach. O tutaj Agnieszka Musowa robi gazowane liczi napoje musowe. I pa wszyscy, teraz będą zdjęcia przed i po. Pa wszyscy!